Pani Aniu, czy Pani jeszcze pracuje w nieruchomościach?
Dopóki nie padnę, to będę. <laughs> Także tak, no.
<laughs> No pewnie, że pracuję, ale cieszę się, że macie Państwo zachowany mój numer telefonu przez tyle lat, bo działam z klientami już bardzo długo, a sama prowadzę biuro już 13 rok. Czy Pani jeszcze pracuje, Pani Aniu? Tak, pracuję. Dalej zajmuję się nieruchomościami. W czym mogę służyć i Państwu? No, bo u nas się zmieniła sytuacja, kiedyś nam Pani sprzedawała mieszkanie, teraz chcemy je sprzedać albo przepisać, tak naprawdę nie wiemy, co zrobić. Bardzo byśmy chcieli, żeby Pani do nas przyszła i nam w tym pomogła. Super, kiedy możemy się umówić? Często dostaję takie właśnie telefony. Jak długo będę pracować? Nie wiem. Tak naprawdę aż padnę. Natomiast kocham swoją pracę, kocham pracę z klientami, kocham nieruchomości i powiem Wam, jest tyle przeze mnie przerobionych już transakcji, mogę powiedzieć tysiące, na milionowe kwoty, parę nieudanych transakcji, z których wyciągałam wnioski, którymi historiami się z Państwem dzielę, przestrzegam, informuję, że mogę tylko powiedzieć, że zdobyte dzięki Państwu doświadczenie i moje nieustanne potęgowanie mojej wiedzy, czyli interesowanie się tematyką nieruchomości, przepisami prawa, prawa budowlanego, regulamin <laughs> spółdzielni, naprawdę we wszystkich tych prawach na ostatnio, i to oczywiście będę studiować, bo to już weszło w życie, odnośnie prawa spadkowego, które ma się zmienić w tym roku jeszcze. I to są niezwykle ciekawe dla mnie tematy, które powodują, że nie, że jestem mądrzejsza, ale że posiadam wiedzę i każdy, który do mnie przyjdzie i zapyta, uzyska odpowiedź, bo jestem na bieżąco. Natomiast jeśli czegoś nie wiem, to nie boję się o tym powiedzieć, że skonsultuję to na przykład z moim radcą prawnym, że skontaktuję to z notariuszem i jak będę miała pełną wiedzę, oddzwonię. Lepiej tak powiedzieć, niż udawać, że tak naprawdę jesteśmy wszechwiedzący, bo tak nie jest. Czy czas, jaki poświęcam na pracę z klientami, na sprzedaż, kupno nieruchomości jest atrakcyjny, wartościowy?
No dla mnie tak, bo gdyby tak nie było, nie siedziałabym w tym biznesie. Natomiast to mi daje nie tylko chleb, bo wynagrodzenie jest bardzo ważne, bo to jest właśnie mój chleb codzienny, ja z tego żyję. Staram się też odkładać pieniądze. Natomiast jak każdy człowiek jestem i funkcjonuję. W takim razie, czy czas, jaki poświęcam klientowi na różne sprawy, będąc sama, prowadząc sama jednoosobową działalność i biuro, czy to jest wystarczające? Zakładam, że nie. Natomiast wierzę w to i już praktykuję to dłuższy czas, że kiedy nie ma mnie w biurze, to znaczy, że jestem w terenie, ale od rana, czyli gdzieś od godziny 8:30 do godziny 19:00 jestem pod telefonem i staram się naprawdę być na bieżąco z Waszymi telefonami, SMS-ami, pismami, mailami i na social mediach też do mnie Państwo piszecie. Staram się odpowiadać oczywiście na bieżąco. Natomiast chciałam dzisiaj to też nagrać, żeby to wybrzmiało, że czas pośrednika, czas mój, jaki poświęcam klientowi, jest też czasem ograniczonym. Proszę mi wierzyć, że wszystkie telefony w sylwestra, SMS-y, w Nowy Rok, w święta, w urodziny, w wolne dni od pracy są nagminne. I od jakiegoś czasu próbuję z tym walczyć. Nawet gdybym chciała odebrać, to jest to niestosowne, ponieważ albo jestem w kościele, albo jestem na uroczystości, albo najzwyczajniej w świecie śpię, bo mój czas jako pośrednika jest ważny dla mnie. Ja dbam o swoją higienę pracy, nie zgadzam się na pewne działania klienta z zewnątrz, nie dopuszczam do siebie klientów, którzy są roszczeniowi, więc wtedy nakazuję im po prostu o telefon we właściwej porze w następnym, załóżmy, dniu lub w umówionym terminie. Pozwalam sobie na coś takiego, ponieważ uważam, że pośrednik wypoczęty to najlepszy pośrednik. A proszę mi wierzyć, że na przykład kiedy teraz tego roku, w Nowy Rok i w sylwestra otrzymywałam telefony czy SMS-y, próbowałam na dzień następny, czyli 2 stycznia odpowiadać i z 6 kontaktów nie odebrał mi nikt, po czym na drugi dzień, czyli 3, odebrała mi pani, umówiła się nawet na prezentację, po czym pół godziny przed zadzwoniłam, czy już jedzie A że ja miałam blisko do tej nieruchomości, chciałam po prostu wiedzieć, w jakim czasie ona pokona swoją odległość z innego miasta, bo nie chciałam też stać na mrozie i usłyszałam: a sorry, ja zapomniałam, nie, to już jest nieaktualne. Więc takie właśnie świąteczne telefonowanie uważam za nieodpowiednie. Szanujcie siebie, bo czy ty odebrałbyś telefon w związku ze swoją pracą, jaką wykonujesz w godzinach wieczornych, nocnych, czy w święta, czy w Wigilię? Zakładam, że nie, bo często jest tak i znam bardzo dużo ludzi, którzy pracują na przykład w spółdzielniach, w gazowniach. One są czynne do jakiegoś czasu. Natomiast czynne całodobę to wiecie, co jest. Trumny, zakłady pogrzebowe. I żeby Was nie zniechęcić oczywiście do kontaktów, proszę jedynie o wyrozumiałość, bo jestem też człowiekiem, kobietą, potrzebuję jeść, potrzebuję spać, czasem jestem chora, więc nie najlepiej mogę się czuć z tego powodu, żebyście Państwo wzięli to pod uwagę, bo to, jak rozporządzamy naszym czasem, jest bardzo ważne. A przerwa w dostawie snu, w moim przypadku niestety, to bóle głowy, jestem niedospana, jestem nieproduktywna. Albo na przykład w momencie, kiedy jestem od rana w pracy, załatwiam, nie wiem, dokonuję różnych umów, zawarcia, zdjęć, pracuję w terenie, jestem gdzieś w terenie, na przykład w urzędach, załatwiam dokumenty, muszę być cały czas, jak to się mówi, w adrenalinie i ze zdrowym umysłem, bo mój umysł to jest podstawa mojej pracy. Muszę pamiętać, kto dzwonił, w jakiej sprawie, potem to oczywiście notuję, muszę też mieć na to czas. Więc zazwyczaj jest to wtedy, kiedy wychodzę z jednego urzędu, staję na parkingu, zapisuję. Ale przychodząc do domu, chcę się najeść, wyspać, wykąpać, porobić parę swoich rzeczy, które Wy robicie też na co dzień, bo jestem takim samym człowiekiem jak Wy. I wtedy, nawet gdybym chciała Państwu odpowiedzieć o 21:00 na pytania, jakie mi zadajecie, typu czy jeszcze aktualne mieszkanie. Po pierwsze, ja nie wiem, o jakie mieszkanie Państwo pytacie, w jakim mieście, bo mam ich trochę. Czasami zadajecie mi pytanie, ile wynosi Pani prowizja. Więc sorry, nie odpisuję na takie rzeczy, bo ja nie wiem tak naprawdę, o co mnie ktoś pyta, czego ode mnie by żądał, jaką usługę mam dla niego świadczyć. I to są takie rzeczy, gdzie pomijam po prostu.
Ale chcę też powiedzieć jedno, że nawet jak dzwoni znajoma z zapytaniem o coś, to mówię, przepraszam Cię, zadzwoń do mnie jutro, ponieważ jest wieczór, ja jestem już wypompowana, nie dam rady Ci odpowiedzieć, bo albo czegoś nie dopowiem, ktoś może mieć do mnie pretensje, albo po prostu tak się zagmatwam, bo to są często trudne pytania, że nie odpowiem właściwie. O, może tak. Albo nie odbieram dlatego, że nie mam ochoty już na rozmowę. Po prostu wyłącza mi mózg, odcina mi prąd, jestem zmęczona, chcę iść spać. Uwierzcie mi, gdy się nawzajem uszanujemy, a tak naprawdę to Wy musicie sobie tylko odwrócić tą sytuację. Czy chcielibyście, aby ktoś do Was dzwonił w sprawach zawodowych o 22:30, w sobotę, w piątkowy wieczór, gdy jesteście z żoną w kinie? Czy chcielibyście o 8 rano w niedzielę otrzymać SMS-a typu coś, na co tak naprawdę nie ma odpowiedzi? Czy chcielibyście przy wigilijnym stole, dzieląc się opłatkiem, słyszeć z boku dzwonienie bądź SMS-a? Szanujmy się, bo to jest najważniejsze dzisiaj. Jeśli nie ma poszanowania drugiej osoby, nie ma współpracy, a jeżeli chcecie naprawdę czegoś ważnego i jest to pilne, napiszcie do mnie SMS-a, proszę o odpowiedź, pilna sprawa. Wtedy potraktuję Was naprawdę jak należy i zbiorę się w sobie i postaram się udzielić takiej odpowiedzi właściwie. Ja myślę, że ten temat czasu i temat mojej pracy, długości lat, jakie dla Was wykonuję, jest dla mnie uwieńczeniem za każdym razem, gdy klient mi dziękuje w jakiś sposób, wpłacając na przykład drobne datki na Patronite'a. Tam można mnie oczywiście wspierać od 10 zł, jeśli moja wartość jest dla Was, przez Was doceniona. Zapraszam, dokonujcie takich wpłat. Oczywiście nie ma nic za darmo, wiedza też kosztuje, ja też poświęcam środki finansowe na to, żeby się doszkalać cały czas. W związku z tym myślę, że to nie jest nie na miejscu prosić Was o taką pomoc. Ale czasami pytacie mnie, Pani Aniu, ile mamy zapłacić za Pani usługę? <clears throat> Fizycznie nie chcę od Państwa pieniędzy. Proszę, tu jest mój adres patronite annastrzelczyk.pl. Możecie dobrowolną kwotę za moje dzisiejsze spotkanie opłacić. Nawet jeśli to będzie 10 zł. Dziękuję.
Jesteście dla mnie Państwo bardzo ważni. Dotykacie moich różnych tematów, moich różnych sytuacji i ciągle czekam, aż ktoś przyjdzie do mnie z takim tematem, którego jeszcze nie miałam, gdzie będę musiała się dokształcić, doktoryzować, jak to się mówi, bo to jest dla mnie najważniejsze i najcenniejsze. Każda nieruchomość jest inna, każdy klient jest inny i ja bardzo chcę z Wami współpracować, więc jeśli tylko mogę się polecić, polecam się i zapraszam do kontaktu ze mną we wszystkich social mediach, a na mój kanał Nieruchomości bez ściemy zapraszam również, bo mam tam krótkie shortsy tematyczne, które może Państwa zainteresują. Pozdrawiam serdecznie. Wasza Anka.